No dobra, nagrywka. I zaczynają ten rajski budować Eden. Świnie przychodzą, świnie puszczają, niech chadzają po świecie wzdłuż i wszerz. Świnie jedzą, jedzą, potem wracają na świnia, czy któraś gdzieś, z któregoś miejsca. I świnia jak dziesięć domów, nawet taka wielka. I patrzy na ludzi i mówi, ale jazda. Masz co jeść, a ty świnia, trzeba iść tam na przygoda. I cała rodzina, rodziny jazda, homaki, włoso włosa. I podróż do Ameryka. I Ameryka pokazać świnia wielka, świnia płynie, w pół drogi mniejsza, potem coraz mniejsza, Titanic, DiCaprio od Kutaja i od Penicha przymarznięty w dół, a świnia płynie dalej. Płynie świnia i świnia do Ameryka. I w Ameryka świnia już taka mała i wychudniała. A tu młoda przebiega, ja sobie odpoczywam, śmiech, duma, radość przodka, wyładowana aura zła. A młoda biegnie i że dzidzia by jemnęła te pączki. Dzidzia nie, bo to zła, bo to starucha się robi szybko, a młoda dobra wiara, że będzie dzidzia większa jak ona i będzie z nią biegała i hacała. A dzidzia pączków tyle. I w jeden dzień osiemdziesiąt dziewięć lat było dziecko dzidzia i jeden dzień, ale zwała i bez seksa. A oni o tych seksach tyle nadawali w niebie. Ale zwała. Podobało się orgazmiczne życie na świecie, za życia, za młodo. Tylu przodków będą pytali i tak wyczują szczera prawda, dosadna psycha. Się naumieli seksić jak się podoba, innym nie zaburzać, radować po ślubach. Spermucha do grala, nie gdzie indziej, indziej. To jest do łona, to jest do, mówią pochwa, macica, pochwa, kobieta, organ kobiety. I niepłodorodne, niepłodorodne to oni. Bo jak nie to, bo nie, lepiej nie, lepiej płodorodne. I się modlić zawsze, żeby było dziecko, żeby było super dziecko, żeby było zdrowe, żeby wielką miłość przywitamy, że super. I tak jak wysłane w liście do papieża Franciszka, żeby przeczytał na cały świat. I kurde, cały świat i tak odczai, co jak. A oni tam do przodu bardziej, inni inaczej. Potem rozjaśnienie, że już nie schizofrenia, to pytałem odpowiedź, pytałem, bo jak dialogu nie ma, tak jak Jan Paweł drugi zależy na dialogu, bo jak nie ma, to wtedy schizofrenia, choroba. I jaka jazda, potem patrzą w Sejmie, pan Jan Paweł był i on mówi, opowiadał Ojciec Święty, a on jak na jakichś halunach, a potem rozumieją teraz w tych czasach perfumy. Woda zeszłego dnia, w ogóle wody dużo pili, bawili się, cieszyli, że wojny nie ma, komuny nie ma. To oni woda świętowali. Woda, obawa przed kimś, trauma, albo że inteligentny się wykaże.
No to wtedy chyba któryś może go złapać, że inteligentny bardziej, to jeszcze wystrzelą. Albo nie wychyl się, kiedyś tak w Polsce było, nie wychylaj się do przodu, nie, nie, nie wychylaj się za bardzo do przodu. Inni też, poczekaj, bo to takie w pracy za dużo nie rób, bo będą patrzyli dziwnie. A ja w pracy zaczynając w, w, na studiach jeszcze, w sumie to już w liceum na promocji, ale na studiach taka yy, praca już na nie tyle akord, tylko na ilość, no to już w sumie promocja to była fajnucha. Lody do wydania, do rozdania za darmo. Na rowerku przejazd, potem na rolkach, potem, że bardziej na rowerku, do rozdania ten. A tak jak tam na kasie czy coś, to potem inni patrzyli, czy na budowach, że dużo nie rób, nie? Bo to patrzą inni. Ja, ja nie wiedziałem, o co chodzi. I ludzie, i potem patrzy człowiek człowieka w oczy. Nie wiem, o co chodzi, ale tak domyśla się, coś tam dochodzi, pracuje człowiek, myśli, część myśli, o co im chodzi, a tu taki wynik, że było przecież popiełuszko, ksiądz inteligencja i zabijali. I Polska z Wałucha, z doktorat habilitowany specjalistyki światowej do szkoła przedszkole. I trauma, i woda, wina, w kurw, rozjebali. I to niedawno. I teraz wzięło, Boże z ratunkiem Chrystus z Nazaretu, John Paul drugi. I odtraumatyzowanie, i zabawa, rozpierduchanie, ale odkurwienie umysłowe, od kor, odkoronawirusowanie myślenia mózgowia. Nawijka dla każdego jakaś miła, szczera, by kogoś nie urazić, jak urazić, to przepraszam, i potem nawijka winy deseń wyczuję, a potem zaraz w ogóle książki, i potem nie trzeba, bo te opowieści i mowy i w ogóle to wszystko żyło. I powiedzą dzieci nagrane. I kur. A ja ijo, ijo, ijo i na hamaku chcę. I dzidzia chcę, i na hamaku dzidziom. I potem ijo, ijo i dzidzia radość, że tata i mama miłość taka i mama taka zadowolona i taka w promieniach radości. Atomiczny wyczuje, że atomy to orgazmy. Ale jazda. A dzidzia taka zadowolona i do przodku, że to jest ten raj, też tak będzie mieć jak tata i mama i to jest super i w ogóle, że inni też super. A jak nie, to spotkanie z ojcem chrzestnym. Ojcowie chrzestni, spotkać się, apel, przygotowanie, rozmowa, <clears throat> tabu, wtajemniczenie w dżunglę, polowanie, idziemy, bez woda. Wtajemniczenie, tajemnica, rozmowa w ogóle, najlepiej jakie założyć, no, bohaterskie stroje, że każdy inkognita, w ogóle nieważne, i potem bez żadnych pokazów, tylko mowa tajemnica, te, co zapytałem, potem, a potem spotka się znowu, a potem ja pierdziu, ale to potem nie bez szczegółów jakieś tam. I potem nawet taki ksiądz, i ksiądz modlitwa, a potem bez woda, żeby zapomnieć, tylko wzięło tańce, przebieżka i trzeba zapamiętać to jakoś tak w deseń to było, potem inne przejście potoko, psiko, mowa jakaś fajna, modlitwa.
I w sporcie, w tańcu, w taniec, taniec, potem wspomnienie tańca i kobietę do tańca i przejście do... I ktoś wspomina, że ten bohater miał takiego super strój, to chyba pożyczy następnym razem taki weźmie, będzie tym. I zabawa. I welcome in dead from Jesus Christ from Nazareth. Amen.